Boję się.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak zdrówko?
Dobrze, ale chyba z tego TikToka się ulotnię, bo
Czemu?
poziom tych ludzi jest taki, że...
Nie potrzebno zważać na takich ludzi, jakie piszą złe albo coś nie tak, bo to jest nienormalnie osoby, jakie piszą brzydo.
Mhm.
A można obserwację od ciebie?
Dobrze, dobrze. Słuchaj, jesteś teraz w Polsce, czy w Polsce jesteś? Mieszkasz w Polsce?
No, 3 lata mieszkam tutaj, ale jestem Ukrainka.
Mhm. A 3 lata, czy już wcześniej tutaj?
No, 3 lata mieszkam tutaj.
Czy już wcześniej?
Ja za 3 lata nie jeździła do Ukrainy.
Mhm. Mhm.
A wy gdzie mieszkacie?
No ja mieszkam w Wielkopolsce, to jest tak. Mieszkam w Polsce, w Wielkopolsce, to jest, jakby ci to wytłumaczyć, tak jak jest Małopolskie, tak, Wielkopolskie województwo, tak.
Wielkopolskie województwo? No dobrze, zrozumiałam. I co? Gdzie pracujecie, czy w domu?
A tak ogółem w domu przez internet.
W TikToku, czy co?
Nie no, w TikToku nie. TikTok to jest taka dodatkowa, można powiedzieć, rozrywka, chociaż jak tu się pojawiłem, to była większa kultura. <laughs> Teraz się to powoli, powoli zmienia na gorsze niestety, ale to nie jest, to jest takie ewentualnie, żeby ludzie wiedzieli, że audycja w radiu internetowym to taki dodatek raczej. Nie traktuję tego jak pracę.
Mhm.
Mhm.
I co jeszcze słuchać? Coś tam mówcie.
A tak, a tak ogólnie to gdzie pracujesz, jeśli mogę spytać?
No tak, pracuję na takiej firmie, no, normalna firma mebla, z meblami, to pakuję narożniki na wysyłki.
No, rozumiem. No, to dobrze, że masz pracę. Dobrze, że masz pracę. A tak ogólnie zainteresowanie jakie masz jeszcze dodatkowo? Jakie zainteresowania masz?
Oj, nie wiem, jakie mam.
Hmm.
Naprawdę nie wiem. Jak kiedy, jak humor.
Nie wiem, malować, malować, nie wiem,
Nie, nie, nie lubię. Kiedyś, kiedy była mała, to lubiła, a już nie. Gdzieś jeździć, gdzieś odpoczywać, coś nowego patrzeć, nie wiem.
nie wiem. Mhm, mhm, rozumiem. Ale tutaj czy ja ci dałem obserwację?
No.
Dałem. Dałem ci obserwację, tak.
No. Coś się nowego słuchać, to tam mówty, nie wiem.
Coś tam było. Dobrze. Nie wiem, co byś chciał wiedzieć. Wiesz, ja akurat jestem na wózku, ale muszę ci powiedzieć, że jestem zadowolony ze swojego życia, bo jakoś sobie to życie ułożyłem. Nie mieszkam z rodzicami, mieszkam z żoną, także
No to jest bardzo szkoda i jest takie osoby, naprawdę, tak jak u was jest w życiu i wy jest zadowoleni, nie?
jestem zadowolony.
A jest takie osoby, jakie mają ręki, nogi i wszystko jest dobrze i jest niezadowoleni życiem.
No dużo, wiesz, dużo jest takich osób, które przez całe życie mieszkają albo z rodzicami i po prostu pół życia mieszkają z rodzicami, potem zostają samotni, dlatego ja jestem zadowolony z życia swojego.
No to bardzo fajnie, no.
Mhm.
No.
A ja ci życzę, żeby ta twoja sytuacja w twoim kraju się ustabilizowała i żebyś mogła tam wrócić, żebyś też była jeszcze bardziej szczęśliwa, niż jesteś teraz. Tego ci życzę.
Dziękuję, dziękuję, dzięki bardzo. Wam też, żeby wszystko było dobrze.
Mm. Mm. O, widzę, że wygrałaś, to fajnie.
Zdrówka i będzie wszystko dobrze.
Mhm. To mamy siebie w obserwacjach, także fajnie.
No, no, dziękuję bardzo. Miłego wieczora i będzie wszystko dobrze.
Dziękuję.
Życie jest i będzie wszystko. Jak będzie wszystko, to będzie życie.
No.
Jak będzie życie, to będzie wszystko.
Życzę ci zdrówka przede wszystkim też.
No, no, dziękuję wzajemnie, pa. Było miło pogadać, pa.
No, papa, cześć.
Pa, pa, cześć, pa.